Rozmawiałeś z Sabriną? Tak, i przekonałem ją. Jak? Powiedziałem, że zdjęcia są bardzo ważne i nie może nas wystawić do wiatru. Zawsze sobie poradzisz. Arango. Wyniki z laboratorium. Co ci jest? Możesz mi zaufać. Rutynowe badania. Dlaczego? Robię je regularnie, ale nic mi nie jest. Nic nie rozumiem z tych wyników. Pozwolicie, że zobaczę je na osobności? Możesz mi zaufać. Zostaw go.